Można zaczynać? Jak się masz, mama? Piąta godzina rano. Wszyscy spakowani i ruszamy w następną podróż. Tak, jaka świeżutka poranna pogoda. Aż chce się wyjść w deszczu. Na szczęście samochód zaparkowany bardzo blisko. Już tutaj. Ja? Dobra, ja zrobię. Robimy małą przerwę, bo, bo kierowca musi trochę pospać. Jak się masz? Ktoś tu śpi. Jak się masz, synu?
Bardzo dobrze. Dobrze się spało w samochodzie i teraz lecimy do...
Dokąd jedziemy?
I... <laughs> Nie wiem gdzie.
Dziecko nie wie, dokąd nawet lecimy. Jedziemy najpierw do Bahrajnu,
Właśnie do Bahrajnu i potem lecimy do Filipin.
na Filipiny, do Manili się mówi.
To samo. Do Manili, to samo.
Dobra, musimy zostawić samochód. To jest nasz parking. A nam musimy na lotnisko jechać. Ty spała? Ty spałaś? Do szkoły dzwonek.
Coś duże.
Chcesz spać jeszcze? Dobra, to chodź, w samolocie będziesz spała. Jak się masz, mama? Hania? Jak się masz? Co to za wrestling?
Tak.
Taki, gdzie jest samolot? Tam. Jak się ma mama? Mama? Anna? Ma się dobrze?
Tak.
No dobrze.
Jeden ptak.
Uważaj na rękę. Jak się masz? A jak się ma ten chłopiec?
Tak, tak.
Patrzę, tutaj palec.
No właśnie, nie wolno tykać. Ej, Wiktor, uwaga! No dobrze, udało się przejść security i biegniemy do samolotu. Gada, że tata. Jaki tata znowu? Idziemy, idziemy, do Any. Tata. Tata. No to biegniemy na ostatnią chwilę, jak zwykle. Mam nadzieję, że zdążymy. Ana! Ana! Łapiemy Anę? Gdzie jest Ana? Pojedli? Co ty jesz za papier, dziecko drogie? Przecież nie jeść papieru. Ej! Nie jeść papieru. Jak się ma rodzina, Bruno? Wszystko dobrze? Mama? Udało nam się wszystko na czas zrobić. To trzeba przyznać, że niezłe osiągnięcie. Bo na wszystko się spóźniliśmy. Korki w Mediolanie. Dobra muzyka?
A teraz
Ana, a Ana co ogląda? Bajkę?
nie lubię to. Mama, ja
Dobra, minęły, minęły dwie godziny. Jesteśmy w powietrzu. Trochę opóźnieni, jest szansa, że zdążymy na kolejny lot.
Jak się masz?
Dobrze się.
A, plac zabaw zobaczyłeś. No to jesteśmy w Bahrajnie. Mamy międzylądowanie tutaj. Dwie godziny. Za dwie godziny lecimy dalej. Trzeba im rozmach przyznać. Kasa za ropę wydawana na lewo i prawo. Trzeba im przyznać. Jak się ta podróż podoba tobie? Co za rozczarowanie. Przez to, że na tym lotnisku jest lounge taki do y, linii lotniczej, w której nie mam statusu. Również nie ma normalnych restauracji. Więc namówili mnie, żebyśmy jedli w tym burger. Jak się ma Wiktor? Jak się w ogóle mają dzieci?
Dobrze, to czas pojedli. Teraz czas na boarding. Tamten lot był długi, ten będzie jeszcze dłuższy. A pani dokąd z tym dzieckiem idzie? A ty co? Dobra, zdążyliśmy na boarding, siadamy do samolotu. Jak się pani ma? Jak się mają moje dzieci? Anna najpierw? <laughs> Jak się ma mama? Wiktor, jak się ma? Dobrze? Bruno, jak się masz? Udało nam się. Udało nam się na czas zdążyć, przejść wszystkie security, zjeść nawet tragiczne jedzenie. No i siedzimy. Samolot pełny. No nie jest źle. Ten lot jest krótki, tylko dziewięć godzin, więc nie powinno być problemu, ale ten lot jest nocny, więc...
أنصحكم بقراءة تعليمات السلامة في البطاقة الموجودة في جيب المقعد.
Startujemy! Pokaż, co dostałaś.
سوف يقوم طاقم الطائرة بجولة تفقدية أخيرة.
O, jaka saszetka, jaka torba z zabawkami.
لسلامتكم يرجى اتباع تعليماتهم بدقة.
Jak się Lądujemy. Mama, mama zawsze wygląda świeżo, jakby spała kilka godzin. Jak się ona masz? Spałaś dobrze? Super.
Bardzo dobrze.
Ja, ja jeszcze lepiej.
A mama mało, mało.
Mama mało spała? Dobra, idziemy.
Mama, yo regalo un caldo fuerte.
Nie. No i jesteśmy w kraju numer pięćdziesiąt siedem. Jesteśmy w kraju numer pięćdziesiąt siedem dla mnie. Ata! Ona! Uwaga, żeby nie spaść. Jesteśmy w Manili. Jak się masz? O, kredki masz, co robicie? Na te bagaże, ale przyjechały. Przyjechały bagaże, niestety, więc nie możemy nic nowego kupić. Jak się masz, Wiktor? Jak się masz, Bebe? W końcu się czujesz jak w domu, co? Opa! No to jesteśmy. Tak. Siapy. E. Najpierw wózek. How are you? Czy masz, Moni? Podróż dobra? Spałeś?
No.
Spałeś dobrze?
Trochę spałem.
Anna to chyba spała z osiem godzin. Dzisiaj dostała malutkiego cukierka z melatoniną. Wiktor spał jak, jak zwykle. Mama spała? Did you sleep well?
Like like a baby, like a newborn, waking up every ten minutes.
Like a baby. Like a three month old baby. No to jesteśmy. Przyjechaliśmy. Z tyłu za mną nasz dom. No i wchodzimy. On both sides. Dobra, trzeba odebrać klucz. trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć O. Ktoś się cieszy, że w lustrze się widzi? Tata jest?
No to rodzina się zaczyna się trochę zmęczona robić, bo jest, spowolniła się cała sytuacja, prawda mama?
Robię.
Jak się macie? Anna, podoba się?
Le das la mano, porfa.
Wow!
O, Wiktor. No dobra, to idziemy. Wciąż padamy po jetlagu. Ale w takim razie idziemy coś zjeść. Let's have a walk first, mama. Jak się masz? Mama? A ty? Dzieci! Jak się mają dzieci? Idziemy po jogurcik i banana do seven eleven, tak czy nie? Przecież jesteśmy w Azji przecież, tak? Czy, czy, ty, czy ty z nosa wolisz zjeść?
Seven Eleven. Seven Eleven.
seven eleven. Anna, wstań i biegnij, Anna, wstań i biegnij.
Seven Eleven.
Zostaw misia w wózku. Pokaż.
Ja to
Mamy, szukamy teraz banana.
¿Y banana?
A, są. Super. A Bruno, jak się masz? Wspaniałe doświadczenia, nie? Pierwsze Filipiny, takie pozytywne, nie? Podróż z rodziną. Mm, cudownie. Co ta Anna je? Jogurcik pije i je banana? Wszystko z seven eleven?
Ania odpoczywa już. A Wiktor się wciąż dzielnie trzyma. Od czasu przyjazdu jeszcze nie poszliśmy spać w ogóle. Ale przyjemna pogoda jest. Jest trzydzieści stopni, ale chłodny wiaterek, przyjemnie. Jak się masz, mama? Śpią. Tak to można żyć. Dzieci śpią. Ale nie po to z dziećmi pojechaliśmy, żeby dzieci spały. Jak się masz, mama? Maciej?
Dobrze, dobrze.
Dzieci zasnęły drugi raz, więc idziemy coś zjeść na szybko. No pressure, Bruno.
Nie umiem, tata. Mięso. Poproszę mięso. Yeah, soundless corona. Additional.
Pork shalom sir. For ten pieces, best enjoy with sauce, sir, and be careful it's hot. Thank
Víctor ha dormido en el carrito como un mayor. ¿Está bueno o no?
U, pojedliśmy. Trzeba przyznać, że pojedliśmy. Teraz idziemy na plac zabaw i na sporty.
Il y a une petite omelette dedans.
Jak się ma Wiktor z moim balonem? Właściwie mój Wiktor z, z Wiktora balonem, jak się ma. Pojadłeś też dobrze? Pospałeś? Ona to pojadła i pospała na pewno.
Tata, no puedo con los dos. Tata, cógelo, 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 cógelo.
No to wracamy do domu. Dzieci się wybawiły, ale jesteśmy naprawdę zmęczeni, bo jest godzina, nie wiem, która, dziewiąta. No, przez ostatnie dwie noce mało spaliśmy. Trzeba szybko umyć się i spać. Idziemy, idziemy, chodźcie, idziemy.
It's like my picture.
Jak się mają, jak się mają dzieci? Wiktor, jak się masz? Anna, jak się masz? Bardzo dobry dzień?
No.
Idziemy spać? Jutro siła, musimy mieć siły jutro.
Nie, nie, nie. Idziemy babci.
Do babci. Czy, ba czy bawić się, chciałeś powiedzieć? No dobra, to na tyle byłoby. Koniec dnia, idziemy do mieszkania i się odezwiemy jutro.